Witam Was serdecznie w drugim odcinku z The Last Door. Ja nazywam się Lena i mam w kieszeni martwego kruka. A nie, jeszcze nie mam. I tak nie wierzę, że to powiedziałam. Dobra. Mm. Kałuża krwi, pozostałość po biesiadzie kruków. Ja mam generalnie e, dwa, nie, trzy pomysły, co mogę zrobić. Po pierwsze, wrócimy sobie do salonu, gdzie już nie ma kruków, ale jest zasłonięte okno. Hm. I dawno nieczyszczony kominek. Aha, sprzątanie kominka byłoby stratą czasu. Jak uważasz? Um, nie, nie. Hmm. Nie ma sensu oczyszczać jego ran. I tak nie zostało mu wiele czasu. Okej, jak uważasz? Nie chcę go spalić. Serio? No tak, jeszcze nie umarł w sumie. Co my? Jaki był mój kolejny pomysł? Aha. Chciałam wejść na górę. To jest cały czas zamknięte. Dobrze. I spróbować e, użyć łomu do zdjęcia tych e, desek z drzwi. Myślę, że to jest dobry pomysł. No. Dobra, właśnie. Dobry Boże, co tu się stało? Leave me alone. Stary wózek inwalidzki. Martwe ciało kobiety leży tu od kilku dni. Ma coś w dłoni. Spisuję teraz coś, co najpewniej będzie moją ostatnią myślą. Moim ostatnim słowem, moim ostatnim tchnieniem. Nie wiem, czym jest ta mroczna siła, która zmieniła mojego męża w kogoś, kim jest teraz, człowieka obcego, o spojrzeniu pozbawionym rozsądku, współczucia i ludzkiego ciepła. Czym jest ten mrok, który cieniem okrył nasze życie? Kim jest ten intruz, który wtargnął w nasze dusze? Nie wiem, skąd pochodzi, ale z pewnością nie z tego świata. Wkrótce spotkam moich braci i siostry. Wydostanę się z tej otchłani szaleństwa i strachu. Wkrótce przestanę drżeć. Czyli chyba popełniła samobójstwo, tak? Sówka. Hmm.
Nie ma nic godnego uwagi w tej toaletce. Okej. Na ścianie jest napisane: zostawcie mnie w spokoju. Kto mógłby napisać coś takiego? List napisany niepewną ręką. Nie dam już rady, wszystko stracone. Ta strona z pamiętnika. Nie mogę znieść ich spojrzeń. Obserwują mnie, oceniają mnie, gardzą mną. Myślą, że nie jestem godna tej rodziny. Kim oni są, jak nie prochem i kośćmi? Wspomnieniem? Zostawcie mnie. Nie potrzebuję was. Zostawcie mnie w spokoju. Żona e, Antoniego, tak, Antoni. E, jak widać, chyba pochodziła nie ze szlacheckiej rodziny, bo z tego co rozumiem, to on tak. Kochana Margaret, minęło kilka dni, odkąd Antoni po... opuścił swój gabinet. Słyszę, jak szepcze w złości i strachu, a to wszystko nasila się w nocy. Nasza służba odeszła kilka dni temu. Bez ich pomocy i wsparcia jestem zgubiona. Nie jestem już w stanie wstać z łóżka. Lekarz też nie może się mną zająć po tym, jak pokłócił się z Antonem. Mój mąż rozwinął w, sobo- w sobie tę straszną umiejętność osłabiania cudzej woli. Nie wiem, co mam zrobić. Nie mam już sił. Chciałabym móc wysłać ci ten list. Twoja oddana przyjaciółka. Się nie podpisała. Dobrze. Zajrzymy tutaj. Chyba że stąd przyszliśmy, ale nie wydaje mi się. Nie. Dorosła kobieta wygląda dość blado. Kobieta trzymająca dziecko wygląda na szczęśliwą. Starszy mężczyzna wyglądający na surowego. Jego spojrzenie mnie niepokoi. Następnie dziewczyna ma smutny wyraz twarzy. Młody mężczyzna, jeden z krewnych Antoniego. O! Portret Antoniego z wypchanym rysiem. Wygląda, jakby był bardzo dumny, <laughs> że go upolował. Ze, jakby był bardzo dumny ze swojego cennego zwierzęcia. Farba wygląda na świeżą wokół głowy rysia. Ha. Rozmazałbym tylko świeżą farbę. <laughs> To było dziwne. Dobra. Za oknem jest kruk. Wygląda, jakby chciał się dostać do środka. Mhm. Dobrze, wyjdźmy stąd. Właśnie, jeszcze sprawdzę, bo teoretycznie zebrałam tą wsówkę, prawda? Czy nie? To jest wsówka. Jej, dobra. <laughs> Dużo to wyglądało jak na wsówkę. Okej. Udało mi się odblokować zasuwkę. Jesteśmy w sąsiednim pokoju. Wypchany ryś. Wygląda zupełnie jak ten na portrecie Antoniego.
Kilka odręcznie napisanych notatek. Ten piekielny kot. Miauczy co noc, żeby mnie zdenerwować. Wiem to. Drwi sobie ze mnie. On wie o mojej tajemnicy. On to wie. Nie pozwolę mu wszystkiego zniszczyć. Nie mam wyboru. Muszę ukrócić jego beznadziejny żywot. Albo jeszcze lepiej, wyrwę mu oczy. Ach, ty mój gadatliwy Rysiu. Niczego nie wyjawisz, nie zrobisz tego. Może to nie kot, znaczy może to nie ryś, co? Do ściany przypięto wycinki z różnych gazet The Illustrated London News tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Sędzia popełnia samobójstwo w dziwnych okolicznościach. The Daily Telegraph tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem. Zwłoki har- hrabiego, harabiego, eh, Murakamiego, bla bla. Zwłoki hrabiego znalezione w Tamizie. The Times tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, czyli rok, w którym się dzieje gry, e, akcja gry. Znany aktor wykrwawił się w swoim pokoju hotelowym. Okej. Mapa pobliskich terenów. Naznaczono na niej jakieś miejsca. Jakiś dziwny zbiór książek. Napisano je w języku, którego nie znam. Pozostałości po chemicznych eksperymentach. Jakieś porozlewane chemikalia. Zwykły młotek. Jest w całkiem dobrym stanie, to zabieramy. Kilka powyrywanych kartek. Nie będą mnie już więcej dręczyć. Koniec z ich ganiącymi spojrzeniami, ich szeptami. Wszystko jest już gotowe. Pozostała tylko jedna rzecz do zrobienia. Okej, a to co? Udało mi się otworzyć drzwi. Mhm. Może ta ścierka się na, do tego przyda? Nie. To jest ten pokój, okej. A czy ja dam radę wejść na górę? No powinnam dać. Wzmocniona metalowa klapa ze złotą dziurką od klucza. Czyli potrzebny mi złoty klucz. Jeszcze mi się nie skończyły pomysły, moi drodzy. Jeszcze mam pewien pomysł co do tego, co zrobić z krukiem i a, z tym młotkiem. No, myślę, że kruka spróbujemy włożyć do miski e, w pokoju tego służącego. Wiem, że wydaje wam się to dziwne, ale może uda nam się tego kota przywołać. Może on jednak przeżył.
W misce leży kruk. Okno jest teraz naprawiane. Mhm. Czyli dobrze wymyśliłam e, to, co trzeba z tym krukiem zrobić, ale... A to jeszcze nie zadziałało. Dobrze, zejdziemy do piwnicy. I w tej piwnicy e, spróbujemy rozwalić młotkiem ścianę. Pamiętacie, na samym końcu jest taki zamurowany fragment. Myślę, że młotkiem powinno dać radę. Nie chcę robić bałaganu. Nie chcesz robić bałaganu? Hmm. O! Ha! Co się stało z krukiem? Też jestem ciekawa. Słyszę miauczenie kota w oddali. To jest miauczenie? No jest. Kruk zniknął. Został tylko ślad krwi. Od miski do dziury w ścianie ciągnie się smuga krwi. Ha! Dobrze, wrócimy do piwnicy, moi drodzy. Miauczenie kota słychać tu znacznie wyraźniej. Tak mi się wydaje, że ta kicia jest zamknięta za tą świeżą zaprawą. Znaczy zamknięta. Wiecie, o co chodzi. Ma swoją, swoje wyjście. Zdaje mi się, że miauczenie kota dochodzi zza tej ściany. Na skrzyni siedzi czarny kot. Jego oczy. Nie ma ich. O Jezu! Dobry Boże, prawie wydrapał mi oczy. Na szczęście uciekł i zniknął w mroku. Co to? Jest tu otwarta skrzynia z czarną peleryną, maską i nożem. Proszę. Nóż może być przydatny. Nie ma tu nic więcej, co mogłoby się przydać. O. Okej, czyli co teraz? Bo tak prawdę powiedziawszy trochę utknięta się czuję. Już wiem, co przegapiłam, moi drodzy. Puszka z rozpuszczalnikiem. I teraz możemy iść obejrzeć obraz i wtedy nasz bohater się domyśli wszystkiego. To było tu, nie. To było dalej. Zwilżyłem ścierkę rozpuszczalnikiem.
Rozpuszczalnik zadziałał. Warstwa świeżej farby wokół głowy Rysia zniknęła i teraz jestem w stanie zobaczyć oryginalny obraz. Ryś wygląda inaczej. Jego pysk jest otwarty zupełnie tak, jakby warczał. Okej. Eee... I teraz możemy rozpruć Rysia. A raczej jego mordę. Udało mi się otworzyć pysk Rysia. Jego język usunięto, a w jego miejsce włożono złoty klucz. Przy wypchanych zwierzakach no rzadko kiedy się język zostawia. Znaczy chyba, że to był taki sztuczny, coś co miało imitować gumowy. Nie wiem, jak się wypycha zwierzęta. Okej. Możemy wejść na górę. Z tego co wiem, to zaraz skończymy ten rozdział. Klapa jest zamknięta na klucz, bo go nie wziąłeś, debilu. No. Wiecie, że padła mi bateria. Jak to w ogóle jest możliwe, że padła mi bateria? Dobra, sprawdzam, czy wszystko włączyłam, żeby już skończyć ten odcinek i mieć z głowy. Martwe ciało mojego drogiego przyjaciela. W jego kieszeni jest zapieczętowany list. Nie będę go czytać, przepraszam, wiem, że wszystko czytam, ale nie wiem, ile mi tym razem starczy baterii. Też nie mam dużo czasu na nagrywanie, więc spauzujcie sobie po prostu, albo nie wiem, spauzujcie. <laughs> To też spauzujcie, ja sobie przeczytam. Pauzujemy. To było straszne. To naprawdę było straszne. Eee, skończyliśmy ten <laughs> rozdział. No, kruki, kruki rzeczywiście się popisały. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mimo tych cięć i różnych zmian. A tak, przez większą część odcinka miałam tutaj zawijas z włosów. To było ciekawe. <laughs> Dzięki serdeczne, trzymajcie się.